Subika i łapkę, bo się będę grał z Zuzią trzy rundy jeden na jeden. Dobra, chodź.
A a a Tak?
Tom, dawaj tą mapę.
Dom. Dom, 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 nie!
Właśnie, nupciu.
No, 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 i ty! Mm.
Poka.
No, no, kukusuma. Ja tam siły mowy!
Co? Królową ognia?
No?
Chyba królową kupy.
Nie. Nie, ty, kuku, koko.
Idź się popłakać do faz. Nie, zapomniałem, go tu nie ma.
No.
Bo cię nie kocha.
Nie, ale też nie.
I cię zostawił.
Nie.
Nara, żulu. Gdzie ty jesteś, żulu? Jak żul? Śpisz na ławce!
A!
W kupie!
Nie! Nie, nie, nie.
Ogarnij się. Chcesz...
Oj, mama, mama, oj, mama.
No cicho bądź. Chcesz lajka na pocieszenie?
Nie.
Widzowie, zostawcie jej lajka na pocieszenie, bo ona się zaraz popłacze. Zostawcie jej lajka.
Nie, nie chodzi.
Chcesz lajka? Widzowie, zostawcie jej lajka i komentarz.
Nie, osiem, osiem cię.
No, musicie zostawić osiem lajków i osiem komentarzy, bo inaczej, bo inaczej Zuzia się popłacze, już nie, na, już nie, nie będzie chciała nagrywać więcej filmów z Rivalsów.
No. No.
Spokój się!
O!
Trzeba się uspokoić.
Ja.
Możesz pocałować mnie w dupę.
Mm. Nie, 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 ty. Kuku cię ma. Kuku, koko.
Co jaki gugagu?
O.
Widzowie, właśnie jest kolejna runda. Zuzia zachowuje się jak gugu gaga. No i oczywiście, i oczywiście tak. Zuzia, ty się nie ruszasz? Nie, ja się nie ruszę, bo cię bardzo nie lubię. W ogóle cię nie lubię. Ła, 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 coś się popłacze, wszystko powiem mamie. Widzowie, jesteśmy po drugiej walce. Zuzia, chcesz jeszcze drugą?
Mhm.
No to chodź.
Yummy.
To chodź, Sigmu.
Nie.
No Zuzia. Jaką mapę? Dawaj tą. Albo nie, dawaj plac zabaw. Dobra, plac zabaw.
On jest taki... Tak.
Bo ja ją wybrałem. Ja biorę, ja biorę tą za pięć broń.
No też.
Gdzie mam korzystać? Wiesz, gdzie, wiesz, gdzie ja będę?
To wyszedł poza mapę. I no nie można iść tam do tych kontenerów. To jest wyjście poza mapę. Nie. Mm. Lecisz? A masz!
A!
I Zuzia dedła.
Nie, nie,
Dobra, gramy kolejną rundę.
nie, nie, nie.
W ogóle wiesz, gdzie jestem?
A!
I co, żulu? Spod, spod Biedronki!
Nie.
Z żulem. Zachowujesz się jak debil.
Nie.
Zauważyłaś to?
Mhm.
Aha, czyli się jeszcze do tego przyznajesz? Widzowie, jeśli chcecie, to nagramy koty siedem.
To jest osiem.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Tam. Tam.
Pokonało cię? No jak ty mnie pokonujesz?
<laughs>
To jest... No, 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 tu, o nie. Ja jestem królem. Chodź. Chodź do mnie. No chodź do mnie. No chodź. No chodź, Zuzia, do mnie.
Ja też taki chciałam.
Dobra, widzowie, Zuzia jest mega nubem. Pięściami.
Mm-mm.
A masz! Zuzia, ty uderzysz, Zuzia, ty strzelasz pięściami?
No.
To masz supermoce? Gdzie ty jesteś? Ła.
<laughs>
Zuzia się poślizgnęła. Dobra, lecimy. Strzelasz znowu pięściami?
No.
Aha. What the hell?
O nie.
Ty, ty się zlagowałaś?
Mhm.
A, i nie możesz się ruszyć.
Mhm. A ty tak.
No. A ty nie. Totalnie smutne. Totalnie smutne. Totalnie. Totalnie smutne. Biorę tę broń. Gdzie jesteś? Znowu tam?
Mhm.
To, to lecę po ciebie.
Ha.
Zabiję cię.
Ty? Kom no no. Ej, nie sama e?
Chcesz się sama zabić?
Mhm.
A czemu?
O, o.
Chyba się mam... To spróbuj Zuzia walczyć. W ogóle nie wiesz, gdzie jestem.
Nie, nie sama ej.
Gdzie jest po inni? Gdzie jest? Razem tu zetniemy! Ty nubie.
Nie chcę.
To, to ja wygrywam. D X D debilu.
Nie, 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 e, sama.
Ty się sama zabijesz? Gdzie masz zamiar wyskoczyć?
Kom no no.
Gdzie ty jesteś? To chociaż... Zuzia, poczekaj! Ja chcę widzieć, jak skaczesz! Chcę ci pomóc!
Papa.
Nie zabijaj się! Nie. Szalałaś! Nie! Skaczę za tobą! Ej, widziałaś Zuzia? Ja biegłem, ej, ja biegłem po wodzie! I widzowie właśnie. Zostawcie subika i łapkę.